Witam was Leni. Kolejna piosenka w moim wykonaniu. D J, come on! Chodzę dziś do klubu, tam jego dziś, bo ja wiem, nie patrzę na trunki, lecz wiem dziś, że kocham cię, ale muszę walnąć se szota dziś, bo tak chcę. Walnę szota sobie dziś, bo tak chcę, lecz jedno jest zdrowie, perełko moja, dla ciebie zrobię to sobie. Wiem, że ta dziś, teraz wiem, że naprawdę kocham cię, tylko ty jesteś tą, która mi szczęście da. To nie jest żaden mit, ani pierdoły. Uwierzcie mi, bo ja wiem. Spotkała miłość wielka dziś, właśnie dziś. Nie mówcie, że to nieprawda jest. Proszę, powiedzcie, że to jest coś. Ja mam cel. Je, je. Ja mam dzisiaj ten cel, by być z nią. Yeah. Będę dziś.
Ona przyjdzie do mnie, ja pójdę do niej. Kiedyś tak. Wiem, że ona jest. O tak. Nie mam daleko do niej. Hej. Więc czemu ja jestem tu? Nie wiem, co ja robię tu, zanim ja jechać do niej. Powinienem tak, albo ona przyjdzie do mnie, albo ja do niej, ale nie, nie boję się. Teraz wiem, że mogę jechać gdzieś, gdzie właśnie ona, ona jest. Niedługo na naszym kanale Systeam Telefonu. Serdecznie zapraszam na kolejny telefonu. Na razie.